Nazywam się Karol Walesieniuk, jestem studentem kierunku elektrotechniki na Wydziale Mechanicznym. Są to studia magisterskie. Wcześniej zrobiłem jeszcze jedną magisterkę na Wydziale Mechanicznym. Obecnie tworzę na pracę zaliczeniową, dyplomową stanowisko stabilograficzne. Na Wydziale Mechanicznym zrobiłem projekt motocykla elektrycznego. I tu jest połączenie tych obu dziedzin, czyli jest i projekt, i wykonanie, i analiza. Stanowisko stabilograficzne będzie służyło do badania postawy strzelca, do nauki jego postawy, do sprawdzania jego błędów w postawie i funkcjonowaniu z bronią. Ten temat mi się najbardziej spodobał, ponieważ interesuję się militariami. No i przede wszystkim był jako wykonanie rzeczywiste czegoś, czego wcześniej nie robiłem i chciałem też spróbować tej formy pracy dyplomowej.
Jest duży potencjał studentów. Kwestia tylko tego, żeby tych naszych studentów zainteresować czymś ciekawym. Czymś ciekawym, co by było możliwe do zrealizowania w kontekście takim fizycznym, praktycznym. Nie tylko, żeby to była praca naukowym podejściem, obliczeniami, statystyką. Chodzi o to, żeby zrobić coś fizycznie działającego, a później dopiero to przebadać.
Na mechanicznym zakończyłem edukację na budowie maszyn, na magisterce. Tam było projektowanie maszyn, więc tutaj zanim przystąpiłem do wykonania stanowiska, przetestowałem wpierw od strony mechanicznej. Obszar pracy jest wystarczający, zanim przystąpiłem do wykonania rzeczywistego modelu. No a tu była niestety potrzebna wiedza z mechaniki, którą z wydziału po sąsiedzku wyniosłem. Badania postawy człowieka to nie jest nic odkrywczego. Pracuje się nad tym od lat, szczególnie z ludźmi chorymi, którzy mają problemy z chodzeniem. Wówczas się symuluje ten chód, do tego dążymy, żeby to sprawność człowiek odzyskał. Natomiast w przypadku badania w ruchu z żołnierzami, ze strzelcem, z bronią, to tego raczej się nie widuje. Nauka polega przeważnie na wyrabianiu pracy mięśniowej na strzelnicy. Przy pomocy tego stanowiska możemy to robić naukowo, pomiarowo. Stanowisko przechodziło całą certyfikację wagi. Kolejna rzecz to jest praca na strzelnicy i zobaczyć, co się dzieje z pozycją strzelca ze środkiem ciężkości w momencie strzału i po strzale. Współpraca została nawiązana dzięki promotorowi. Żeby dostać się do urzędu, dostać się do policji, w ogóle zacząć pracę, to tutaj było bardzo duże wsparcie promotora.
Powstała taka trójstronna współpraca między policją naszą lokalną, czyli działem szkoleń policjantów, czyli moglibyśmy to nasze urządzenie zaimplementować i testować. Okręgowy Urząd Miar jako jednostka finansowana z budżetu państwa, która pomogła nam wzorcować naszą wagę. No i my jako Politechnika Białostocka, która potencjał naukowo-dydaktyczny możemy dołożyć.
Projekt jest bardzo wymagający, ponieważ jednocześnie w jednym projekcie jest dużo zagadnień z różnych kierunków. Bo mamy i mechanikę, mamy programowanie w kilku językach, mamy pracę z siecią, no i praca jeszcze będzie z człowiekiem na koniec. Praca jest ciekawa, jest bardzo zaawansowana na różnych poziomach. Napisanie tego programu i przetestowanie trwało bardzo długo, bo pracę piszę już prawie drugi rok. Temat bardzo ciekawy, satysfakcjonujący. Fajnie, jak już działa, już można coś popatrzeć, zobaczyć. To najbardziej cieszy i buduje.